Podpisanie umowy dotyczącej budowy nowej siedziby Wydziału Radia i Telewizji miało miejsce szesnastego lipca. W rektoracie Uniwersytetu Śląskiego profesor doktor habilitowany Stanisław Kucharski, prorektor do spraw finansów i rozwoju, złożył podpis pod umową sygnowaną także ze strony zarządu spółki Mostostal Zabrze Gliwickie Przedsiębiorstwo Budownictwa Przemysłowego.
Każdy projekt jest troszeczkę inny, ma swoją specyfikę, ona wynika z funkcji, z lokalizacji obiektu. Ten projekt też ma swoją, swoją specyfikę, ponieważ jest wkomponowany w istniejącą zabudowę, ale przy tym jest dos-, dosyć nowoczesny. Także przygotowujemy się do każdego projektu indywidualnie po to, żeby zrealizować i w stu procentach zadowolić, no, klienta zamawiającego, a w szczególności przyszłego użytkownika.
Budynek jest bardzo wyczekiwaną inwestycją, która nie tylko zastąpi mocno wyeksploatowaną siedzibę przy ulicy Bytkowskiej jeden B, ale rozpocznie zmiany w całej dzielnicy Śródmieścia Katowic. O projekcie architektonicznym mówi nam Wojciech Małecki z Biura Projektowego.
Budynek powstał y, y, głównie w zespole hiszpańskim y, w Barcelonie, y, ze wsparciem architektów z Polski. Głównym pomysłem dla tego budynku była pewna kontynuacja tworzenia miasta, czyli budynek miał nie być agresywny, nie miał być jakąś taką formą wystającą ponad w sposób bardzo przypadkowy, czy taki właśnie skupiający uwagę tylko na sobie. Budynek ma cztery kondygnacje od strony ulicy Świętego Pawła, od strony wewnętrznej dwie kondygnacje i tworzy tam takie patio, można powiedzieć, że troszeczkę w śródziemnomorskim klimacie, jak atrium. Taki wewnętrzny plac, dziedziniec, gdzie życie studenckie może toczyć się również na przestrzeni otwartej. Do tej przestrzeni kondygnacji zero przylega studio filmowe, kino, kafeteria, także to życie będzie tam gdzieś właśnie się rozgrywać w tych przestrzeniach oraz biblioteka właśnie umieszczona w starym budynku, tym, który pozostaje.
Zgodnie z projektem budynek ma zostać oddany do użytku za osiemnaście miesięcy.